Dzisiaj zbuntowana nastolatka, jutro dojrzała kobieta. Jak pomóc córce i sobie przejść ten niełatwy okres dojrzewania, dochodzenia do własnych wartości, do tożsamości naszych córek? Jaki masz pomysł?
Oj, <laughs> to jest trudny temat. Na początku jeszcze powiem, że my mamy właśnie nastolatki w domu. Ja mam 13-letnie córki, jedna ma 13, druga 16. No najstarsza już nie jest, no prawie jest. Jeszcze jest 19-latką, już za chwilkę będzie 20-latką. Beatka, ty masz chyba w tej chwili też 13.
Tak, 18, 15, 13 i 4.
Dokładnie. Ale mamy też te dzieci młodsze w domu. I teraz mamy to porównanie, tak, jak to jest. I ten okres buntu nastoletniego jest niby takim okresem oczywistym, ale mam wrażenie, że zawsze nas trochę zaskakuje, gdyż to dziecko nagle się zmienia. Nagle z takiego słodkiego, kochanego, różnie to bywa, ale jakby takiego dziecka, które właśnie, dla którego jesteśmy autorytetem, który mówi, że właśnie tata jest najmądrzejszy na świecie, mama najpiękniejsza i jest gdzieś tam, może nie zawsze słucha, ale wiadomo, że jesteśmy dla niego autorytetem.
Mhm.
W pewnym momencie zmienia się nagle i nagle zaczyna być podważane to, co my mówimy. I to jest dla nas trudne, tak? Bo nagle z jakim argumentem byśmy nie wyszli, on jest podważany.
Tak.
Dziecko zaczyna się zachowywać inaczej, zaczyna być trochę bardziej agresywne, zamyka się w pokoju, czaska drzwiami, różnie to się wyraża ten bunt, pewnie u Ciebie może jeszcze inaczej, nagle zmiana stroju, nie?
Mhm.
To też jest taki, tak, tak.
Tak, i o tym chyba chcemy bardzo też dzisiaj akcent położyć.
I dokładnie, że nagle zaczyna się upierać po swojemu, niekoniecznie tak jak nam się podoba.
Mhm. Tak.
No i to jest dla nas trudny moment. I co wtedy, Beata?
Wtedy trzeba wrócić do podręcznika z biologii i przeczytać, że ptaki śpiewają, ryby pływają, <laughs> dzieci dojrzewają i przechodzą przez nowe narodziny. Kiedyś jako dziecko, teraz rodzi się nastolatek. To, co się rodzi, musi się wykluć, czyli wykonać jakąś siłę rozbicia tej skorupki, czy siłę i odwagę, żeby wyfrunąć, prawda, dać się ponieść wiatrom po wyfrunięciu z gniazda. I my jako mamy świadome nie możemy tego nie zaniedbać. Zaniedbać wiedzy, <laughs> że to jest normalne i że się nic tak naprawdę nie stało. Gdyby się nie ujawnił bunt, no to wtedy jest o czym myśleć, dlatego że to powinno być niepokojące. A bunt wyrażony przez strój, jakieś akcenty, ozdoby, zmianę fryzury, wszystko, na co dziecko ma wpływ i na co pozwolimy, im więcej pozwolimy wtedy na wyrażenie, tym jest to bezpieczniejsze. Czytałam wczoraj świetny artykuł dotyczący dzieci bardzo kontrolowanych przez swoje mamy, te, które zwłaszcza gdzieś uszkadzają swoje ciało, że to jest jedyne miejsce, na które mają wpływ. Nie dopuśćmy do tego.
Mhm, dokładnie, to jest straszne, zwłaszcza w tych czasach i to jest naprawdę, nie wiem, czy powiedzieć słowo, że słowo powszechne, ale to naprawdę jest częste.
Częste, tak. Mhm.
Moje córki się spotykały z takimi przypadkami okaleczania. To nie jest tak, że my możemy sobie powiedzieć, że nie wiem, nas to nie dotyczy.
Tak, tak. Nas to nie dotyczy. Tak. Mhm.
Dokładnie tak. I to trzeba wziąć pod uwagę, że jakby dużo od nas zależy, dużo zależy od tego, jak podejdziemy do naszych nastolatków i właśnie czy my im pozwolimy wyrażać ten bunt.
Mhm. Mhm.
I wracając jeszcze do tematyki ubioru, dla mnie na przykład też jakoś tam było to trudne, że moje dziewczyny przechodziły przez etap czerni. Tak, zwłaszcza ja jako kolorystka, gdzie wiem, jakie kolory im pasują, to tak chciałabym faktycznie, żeby się ubierały ładnie, gustownie, w swoje kolory, zgodnie z paletą.
Zgodnie z paletką, <laughs> żeby...
I gdzieś tam to było trudne, ale wiedziałam, że jak im teraz nie pozwolę, teraz im narzucę pewne rzeczy odgórnie, to jakby stłamszę coś w nich, nie?
Mhm. Tak.
Że jakby trzeba im dać ten moment, nawet ubrania za krótkiej spódniczki moim zdaniem, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
Pewnie, że jakieś mamy prawo wyznaczania jakichś zasad, ale pomyślmy o tym, na ile te zasady są na przykład po to, żeby o nas źle nie pomyśleli sąsiedzi, bo to też jest ważne, tak?
Mhm. Tak. Czyli intencja. Złapmy się, jakie mamy intencje.
Intencja, no. Mhm. Dokładnie.
Czy to jest nasza taka szczera miłość, że my ze względu na to, że tak nam zależy, aby naszej córce okazywano szacunek, a poprzez strój przekierowujemy wzrok. Więc czasem im skąpy strój, tym bardziej wzrok idzie w dół, czyli do miejsc typowo erogennych, które mają wywołać określony skutek właśnie zainteresowania, ekscytacji, podniecenia. My chcemy skierowywać wzrok na oczy, na twarz, na oblicze, które mówi więcej. I jeżeli powiemy nie, bo nie, no to jeszcze bardziej wzrasta wręcz nienawiść do rodziców.
Mhm.
Jeżeli wytłumaczymy, na początek może to w ogóle być nieprzyjęte, ale z czasem, kiedy jesteśmy wierne temu tłumaczeniu, chociaż to też nie jest najważniejsze, bo dziecko mimo wszystko najpierw nas obserwuje, potem słucha.
Tak. Tak, to jest bardzo ważne. Nie wiem, jak to jest w procentach, ale kiedyś słyszałam o tym, że naprawdę to, jak się kształtuje nasze dziecko, to nie zależy od tego, co my do niego mówimy, albo w dużo mniejszym procencie zależy od tego, co my do niego mówimy, a bardziej od tego, co my pokazujemy swoim życiem, swoim zachowaniem, czy jesteśmy spójne też.
Tak.
To jest też bardzo istotne.
Mhm.
Zastanówcie się, czy ten przekaz, który kierujecie do dzieci, jest spójny z tym, co wy wyznajecie, co wy robicie na co dzień. To jest najlepszy przykład rodziców, którzy sami nie chodzą do kościoła, a każą dzieciom chodzić na mszę świętą, bo tak, nie? Ale to jest taki, powiedzmy, przykład, który może w większości Was nie dotyczy, ale on pokazuje pewną niespójność i dziecko nie przyjmie takiej niespójności, bo wcześniej czy później zobaczy ją i się zbuntuje. Dlatego ważna jest ta nasza spójność, żeby to, co mówimy do nich i to, jak my żyjemy, było tak, było spójne, było, jest tak, z tym, co głosimy.
Z tym, co ogłosimy. Tak, tak.
To jest bardzo ważne.
Zwłaszcza w dbaniu o siebie, nie? Że co taka nieuczesana wychodzisz, nie? Czy ojej, te buty takie niewyczyszczone, no ale popatrzmy, czy ja jestem uczesana, czy ja mam buty <laughs> wyczyszczone. Chociaż możemy też być złapane na gorącym uczynku, że a mamo, ty mi to każesz, a tego nie zrobiłam. Jest taki margines błędu rodziców, gdzie my jako osoby dorosłe z nadmiaru obowiązków możemy popełniać, a dziecko nie ma tych obowiązków. Więc trzeba być czujnym, żeby nie dać się wkręcić w dialog nastolatki z koleżanką, bo ja jako matka jestem przewodniczką, a nie rówieśniczką i mam więcej odpowiedzialności, więcej na głowie, mogę popełniać błędy, mogę się do nich przyznać. I to przyznanie nas łączy z naszymi dorastającymi córkami, że o, mama też się myli. I to jest kobieta, która jest świadoma, że pomyłka jest wpisana w rozwój, w mądrość i to, że ja mogę zmienić zdanie. Nie? Nawet dotyczące, że od dzisiaj inaczej będę traktować moje zbuntowane dziecko, ponieważ przestanę się bać.
Dokładnie, to jest też, nie bójmy się rozmawiać z naszymi dziećmi, z nastoletnimi dziećmi, nie bójmy się przyznawać do błędu. Mi też wielokrotnie zdarzy, to jest trudne, owszem, ale to daje płaszczyznę porozumienia.
Mhm.
Jak ja się przyznam do błędu, powiem, przyznam nawet rację temu mojemu dziecku, to daje płaszczyznę, nić jakiegoś potem porozumienia i czasami to dziecko, nieraz mi się tak zdarzyło, że to dziecko samo później też przyznało się, dobrze mamo, miałaś rację.
Mhm.
Też usłyszałam takie słowa, mamo, przemyślałam, miałaś rację wtedy, nie? Jakby trzeba stworzyć tą płaszczyznę porozumienia, a nie stworzymy jej krzykiem, zdenerwowaniem i tylko ciągłym napominaniem, tylko musimy stworzyć tą przestrzeń, przestrzeń rozmowy, przestrzeń zrozumienia, przestrzeń też takiej akceptacji tego dziecka i szacunku do niego. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby okazywać, żeby czuć do dziecka <laughs> szacunek w ogóle, bo jak tego nie czujemy, to tego nie okażemy, że to dziecko ma swoją, ten nastolatek właściwie, bo dziecko to jeszcze tylko, chociaż do dziecka też musimy mieć szacunek, ale do każdego etapu, to jest pewien etap, przez który przechodzi.
No tak, tak.
To jest teraz nastoletnia dziewczyna, która przeradza się w młodą kobietę, ale ona też już ma swoją mądrość, swoje przemyślenia i trzeba to uszanować, wysłuchać i nie bać się tego, bo my się często boimy wejść w konfrontację, boimy się odmienności, boimy się Może zadawania pytań, na które nie znamy odpowiedzi.
Mhm. Odmienności. <laughs> Jakieś tak. Mhm.
I tak się też czasem zdarza.
Tak.
Na przykład w temacie wiary. Jest dużo pytań, dużo wątpliwości. Nasze dzieci słuchają internetu, czasami słuchają różnych rzeczy, które może byśmy nie chciały, żeby słyszały czy wiedziały, ale gdzie one mają poszukać odpowiedzi na te wątpliwości, jak nie u nas?
Mhm.
Jeżeli my się będziemy bać rozmawiać z naszymi dziećmi, no to one będą szukać gdzie indziej odpowiedzi i wtedy może tylko im się potwierdzić to, co dla nas, co nie jest prawdą, nie?
Mhm.
I dlatego nie...
Tak, dlatego, że na kłamstwie bardzo łatwo jest zarobić, stworzyć sobie już wśród młodych dziewcząt, no, przyszłe klientki różnych gabinetów naprawczych, poprawiających urodę, ale także takich, które uszkadzają ciało. I im młodsza dziewczyna, tym jest na celowniku pewnych firm, które mają plan i jest to plan dziesięcioletni. Więc pytanie do Ciebie, mamo, <laughs> czy masz plan dziesięcioletni dla swojej córki? Jeżeli ona ma 5 lat, uda Ci się. Jeżeli ma 10, no powiedziałabym, że uda Ci się, jeszcze masz 3 lata, <laughs> 2. Po 12 roku życia zmniejsza się nasza możliwość wychowywania masy plastycznej, <laughs> prawda, jaką jest chociażby osobowość, kształtowanie pewnego charakteru. Mamy mniejszy wpływ, dlatego nie oddawajmy autorytetu wcześniej, a później skierujmy uwagę na siebie. Nie żyjmy życiem naszych córek, bo zwariujemy, naprawdę. I to my będziemy potrzebować pomocy, a nie one. <laughs> Bo one mają siły. Siła młodości, afirmacji życia jest nie do pokonania. Ale my już nie jesteśmy w tym wieku i nas da się pokonać. Także dawkujcie siły <laughs> i przekierowanie, co to znaczy? Przekierowanie uwagi na siebie.
No właśnie, <clears throat> to jest bardzo ważne. Często my, matki, mamy taką tendencję, żeby całą naszą energię, całe nasze wszystkie zasoby przekierować w to dziecko, wychowanie dziecka, w jego dobro i zapominamy o sobie.
Mhm.
Na początku jest to jeszcze naturalne, jak dziecko się pojawia, uczymy się opieki, potrzebuje nas, przystawiamy do piersi, wtedy na chwilę rzeczywiście ta uwaga się ma przekierować na to dziecko i to jest dobre.
Mhm.
Ale z czasem, tak jak dziecko odstawiamy powoli, tak w naturalny sposób my powinniśmy zacząć wracać do siebie,
Mhm. Pięknie, ale ładnie to powiedziałaś. Czyli powtórzmy, oddalamy naturalnie dziecko zgodnie z rytmem rozwoju i my nie idziemy po jego śladach, tylko wracamy do siebie.
Tak.
Wow, świetne.
No i wtedy warto też przypomnieć sobie, tak, kim ja jestem, co ja lubię, jakie mam pasje, co daje mi radość, co daje mi przyjemność, poszukać, co chcę robić w swoim życiu oprócz opieki nad tym dzieckiem, czy wrócić do zawodu, czy znaleźć jakieś inne rozwiązanie na siebie, zacząć Zacząć dbać o siebie, zacząć dbać o swoje ciało, które gdzieś tam w tym okresie macierzyństwa dało życie, tak jak wcześniej rozmawiałyśmy, zmieniło się, więc trochę się poszukać na nowo, nie?
Dało życie, dało dużo <laughs> tak, zdrowia, energii. Mhm.
Poszukać może nowych ubrań, jakichś nowych rozwiązań dla siebie i dać sobie ten czas, skoncentrować się na sobie.
Tak.
I to nie jest egoizm. To nie jest egoizm, to jest...
Mhm. To jest piękna, zdrowa miłość w szacunku do siebie, ale w szacunku, tak jak mówiłaś, do etapu dojrzewania córki, gdzie ona ma sama dojrzeć.
Mhm.
Sama. My mamy towarzyszyć, <laughs> mamy dawać podstawowe, jakby zapewniać warunki byt, ale nie jesteśmy tymi, jak słońce.
Dokładnie.
My nie jesteśmy słońcem, ani deszczem nawet.
Mhm.
<laughs> Do Pana bowiem należy niebo i ziemia i wszystko, co jest w przestrzeni czasu, prawda, życia. My odpowiadamy na dar, jakim jest nasza córka, syn, bez względu na to, czy tak bardzo nas denerwują, wkurzają i ich nie rozumiemy, czy są jeszcze jak do rany przyłóż, to nie ma znaczenia. My przyjmujemy dar darmo dany, taki jaki jest, ale wycofujemy się po to, żeby nie rzucić cienia. Dlatego, że dziewczęta rozwijane w cieniu matki, one nie dojrzeją. One będą cały czas zielonym owocem. I to jest praca własna, to jest trudne. Dlatego na naszym weekendzie dla kobiet będzie ta przestrzeń, żeby zastanowić się, na ile ja właśnie jestem tą mamą dominującą, <laughs> rzucającą cień, kontrolującą, sprawdzającą wszystko, a na ile daję właśnie przestrzeń na zaistnienie. Oto ona zaistnieje. Nie? I właśnie uczeń ma przerosnąć mistrza, tak? Córki mają nas przerosnąć.
Dokładnie, dokładnie, tak.
<laughs>
<laughs> Dokładnie, nie bójmy się tego, tak? Nie bójmy się tego, bo to bardzo cieszy później. My już obserwujemy te zmiany u naszych dzieci i to naprawdę cieszy, że one zaczynają mieć własne zdanie, własne spojrzenie na życie, własny jakby sposób wyrażania siebie, szukają tego swojego stylu, zmieniają się, ale to dojrzewanie i takie wchodzenie w tą właśnie dojrzałość pokazuje, że ten bunt nastoletni gdzieś w końcu się skończy.
Mhm.
To też jest bardzo ważne.
Tak.
On się skończy, tak?
<laughs> Uf.
On się skończy.
Tak.
Tylko ważne, żeby go nie przegrać, tak? Żeby jakby nie przegrać w ten sposób, żeby nie utracić relacji.
Mhm.
To jest piękne potem, jak 20-letnia córka przychodzi do ciebie i się ciebie radzi. A ja tak mam w tym momencie. Przychodzi i się radzi, tak?
Mhm.
Bo wie, że nie zostanie odrzucona, że nie zostanie oceniona, potępiona, tylko że ja ją wysłucham i jeżeli będę potrafiła jej coś poradzić, to jej poradzę, ale i tak zawsze mówię Natalia, no bo ona akurat mówię Natalii, Natalia, ty masz te rozwiązania w sobie, tak?
Oceniona, tak. Mhm. Tak, tak.
Szukaj ich w sobie, tak? Ja ci mogę powiedzieć to, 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 co ja myślę, co ja swoim doświadczeniem już przeżyłam, przerobiłam i co mi się sprawdziło, ale ty ostatecznie poszukaj tych rozwiązań w sobie, nie?
Mhm.
I to jest...
I to rodzi kobietę. Właśnie to jest to od buntu, który powoduje nowe narodziny, Takie stwierdzenie, że o, ja cała wewnętrznie to ja, <laughs> to ciało to też ja, <laughs> te myśli to też moje. I jest takie poczucie, że wow, że ja w wieku 20 lat mogę decydować sama o sobie i nie spełniam czyichś oczekiwań, nie żyję czyimś życiem i to dotyczy i matki, i córki.
Mhm.
I wtedy rodzi się w wolności dopiero, nie taka przestrzeń, żeby się obdarowywać. Nie sobą, bez względu właśnie na wiek.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
<laughs> Także bunt jest początkiem.
Mhm.
Wychowujemy też do pewnego celu, jakim jest rozstanie.
Mhm.
Naszym zadaniem jako matek jest uczynienie wszystkiego, aby dziecko pomyślało o sobie, mam to, co trzeba, żeby wyfrunąć. Mam to, co trzeba. Czy niekoniecznie mam wszystko, ale mam to, co trzeba.
Dokładnie. Tak, ale... Mhm.
I co jeszcze? Takie pyk. Nie? My mamy po prostu takie pyk zrobić. W formie otworzyć drzwi i pokazać, idź, idź swoją drogą. No ale zanim to nastąpi, pomożemy Wam jak możemy. Także zapisujcie się na nasz weekend.
Mhm.
Na ten pierwszy termin już się wyklarował drugi, ale jeszcze dzisiaj nie powiemy. Miejsca jeszcze są. 22, 24 marca.
Mhm.
Lanckorona, Dom en Christo. Czekamy na Was.
Zapraszamy Was serdecznie. Dajcie sobie czas, dajcie sobie przestrzeń właśnie na odkrywanie siebie, na poznawanie siebie, bo naprawdę taka świadoma siebie, piękna kobieta jest wspaniałym przykładem dla swojej córki.
Tak, amen.
Zapraszamy.
<laughs>
<laughs>